Stifler, a jak jest u ciebie z, ze sprawami sercowymi?
E, spoko, znaczy wiesz, ja nie potrzebuję, jeżeli chodzi ci o jakiś związek, ja nie potrzebuję, nie? Ja się, wiesz, za- zajebiście czuję, wiesz, ja już jestem na takim etapie, że ja nie, mu- nie potrzebuję, wiesz, wiadomo, że jakieś, jakieś takiego sprawy fizyczne, to jest spoko, nie? Ale na przykład nie potrzebuję nikogo do związku, nie? Się lepiej czuję w swojej obecności i na przykład jak miałbym być z jakąś dziewczyną, to musiał być takie wow, że na przykład jakbym ją poznał, że musiałby czas zwolnić, nie?
Okej. Czyli jak na filmach.
Tak, no dokładnie, raz to miałem, nie? Tylko że no, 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 no.
Miałeś, ale nie wyszło.
Tak, bo ta dziewczyna tak, to była takim, na takim dworcu, nie? Y, Chyba zachodni albo wschodni, nie pamiętam, że i, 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 i no była, była taka sytuacja, że ja ją zobaczyłem, ona też ta, ta, ona sam tam szła i ja, ja szedłem z tej strony i tam był taki tunel i patrzę, ona się odwróciła i, i zaczęła iść w moim kierunku i zwolnił czas normalnie wtedy. I tak normalnie było w takich amerykańskich filmach, że wiesz, że, że wiatr, wiatr tak wieje, ona takie blond włosy. Ja, ja byłem, wiesz, to było chyba z dziewięć lat temu, ja się obsrałem wtedy i, i uciekłem, czaisz? I poszedłem tam w prawo.
Żałujesz?
Nie, ja nie żałuję, bo widocznie jeżeli to miała, była moja bratnia dusza, to ja wtedy miałem jej nie spotkać, że właśnie bardzo dobrze, że, yy, że poszedłem, nie?
A gdzie ogólnie Stifler poznaje dziewczyny?
One same piszą, nie?
Okej, czyli ty pierwszy nigdy nie piszesz.
Nie.
Nigdy? Totalnie?
Jeżeli, no nie.
Okej.
Chyba że w sprawach takich, że wiesz, na przykład chcą zwerbować do swojej agencji, no to piszę. Ale tak, że na przykład, żeby zagadać, no to ja nie, nie, one same piszą.
Czyli znowu odzywasz się do kogoś, jak masz jakiś interes.
<laughs> Tylko.